Natomiast dlaczego sprzedałem B M W i dlaczego kupiliśmy tego kampera? Mam na imię Witek i pokażę dzisiaj Wam mojego kampera. Kamper został zakupiony na moje czterdzieste urodziny, a żeby go kupić, musiałem sprzedać kultowe B M W E trzydzieści dwa siedemset czterdzieści I L z Kalifornii, które miałem. Było to auto, które było bardzo znane w świecie B M W, ponieważ było w teledysku Na tylnych siedzeniach PlanBe. Zobaczycie tutaj link do tego teledysku. Brało udział również w sesji do B M W Trends, także sam samochód był rozpoznawalny w świecie B M W, także pozdrawiam Was wszystkich, syndykat zawsze w serduszku. Natomiast dlaczego sprzedałem B M W i dlaczego kupiliśmy tego kampera? Słuchajcie, moje B M W było kupione z myślą o tym, żeby długo, długo je trzymać. Natomiast troszeczkę sytuacja z garażem mi się pokomplikowała i musiałem trzymać właśnie przed blokiem B M W. Z racji z tego, że, że to był naprawdę w bardzo, bardzo dobrym stanie samochód, zero rdzy, piękny stan, naprawdę według mnie no, w sercu moim będzie naprawdę długo, długo, długo i ciężko mi zawsze, jeżeli wspominam o tym B M W, bo naprawdę w moim sercu no, zawsze ono będzie, bo to było takie, wiecie, wymarzone, w czterolitrowa V osiem w longu, piękna biała, do tego jasne skóry, no idealne auto dla mnie, naprawdę super, też było bardzo wyszukane, wychuchane. Natomiast dlaczego kupiliśmy tego kampera, jak to wyszło? Słuchajcie, znalazł się kupiec na B M W w takiej cenie, jaką chciałem uzyskać i mieliśmy poszukiwania już wcześniej, około roku, nawet troszeczkę dłużej, kampera. Żona zawsze powtarzała, że po co nam kamper? Słuchajcie, po co nam kamper dla jednego wyjazdu? Dla jednego wyjazdu po co nam kamper? I co się okazało? Czy to był jeden wyjazd? Rok czasu właśnie mija, odkąd kupiliśmy tego kampera. Zaraz Wam powiem, czy działo się coś ciekawego, czy coś dokupywaliśmy, co zmienialiśmy, jak to, jak to w ogóle wyglądało tutaj ten rok z kamperem z nami. Czy to się opłacało, czy warto było? Zapraszam do odcinka.